Hej! Jestem ja, Andrzej, witam w moim kanale. Nagrywam całkiem, ale dobra, no chodziło o to, że patrzcie, polecam wam kanał mojego kolegi, Mati Maslowski. On tutaj nagrywa odcinki, tylko nie wiem, <laughs> nagrywa po prostu odcinki. Brawl Stars kiedyś. Aha, on gra w Undertale. <laughs> Okej. Nie o tym temat. Polecam wam bardzo Matiego Maslowskiego. Link w opisie. A teraz przechodzimy do tematu kanału. To znaczy do tematu odcinka, to nie? Okej. Pa. Znaczy nie pa. A, no i dzisiaj tak jakby, wiecie, jeśli chcecie wiedzieć, jaki tutaj takie, no, dwa muzyczki niech będą. Jeśli nie znacie parę muzyk, no to akurat nie. Na przykład, słyszeliście może taką muzykę, ale to tak w skrócie. No to patrzcie, to jest ta muzyka. Termina. Zamknij ty tam. Tak jest zamknij. Zesrajcie się, ja to usunę. No to. Dobra, to nie, że tutaj będziemy słuchać muzyki. Następna muzyka. To też temat, jeśli oglądacie Isamu, oczywiście polecam to.
Only English. You must know. Only English. Stop speak Russian.
Что?
English, jebany buraku.
<laughs> Jasne.
Tak właśnie musisz zacząć mówić po angielsku, pierdolony downie. English, tak właśnie English, English, English. Fucking polski English. Jebany nieuku. English, English, English. English, tak właśnie English, English, English. Fucking polski English. Jebany buraku. English, English.
Dobra, dobra, następna muzyka. Lubicie oglądać kropkę 308, to coś wam tutaj polecę.
Liczę 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, kropka, kurwa, siedziałam przy komputerze i było już pusyno, nagle nic to zobaczyłam postać w rogu pokoju, którego trzymał nóż kobiety. Wtedy zaczęłam się bać i znowu uciekać, uciekać, aj, aj, ta, i, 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 ta.
No. Kurde! Zamknij ty paszczę te. Dobra. Goodbye, zasubskrybujcie i inne rzeczy róbcie. Papa, goodbye.